Po raz siódmy Stowarzyszenie Iskierka Miłości zorganizowało zbiórkę żywności, zwłaszcza słodyczy, gier i maskotek. Otrzymane dary jeszcze przed świętami trafią do osób potrzebujących, samotnych, chorych, zwłaszcza do dzieci i seniorów.
Ludzie chętnie udzielają pomocy, wrzucają do koszyków, wiedzą, na jaki cel to idzie, także a pogoda rozgrzewa, po prostu rozgrzewa. Dary, które dzisiaj zbieramy, będą przeznaczone na zrobienie paczek do domów opieki społecznych, hospicjum Puckiego, domy dziecka, sierocińce.
Przed 17 sklepami w następujących miejscowościach: Strzebielino, Luzino, Kębłowo, Gościcino, Bolszewo, Orle, Krokowa i Gniewino oraz Rumia. Dary zbierało ponad 50 wolontariuszy poprzebieranych w świąteczne stroje. Każdy darczyńca w podziękowaniu otrzymał jemiołę. Były kolendy, tańce, niekiedy ciepła herbata, a przede wszystkim gorąca, radosna atmosfera.
Tutaj nie jest zimno, tu jest tak gorąco normalnie, że tylko nam śniegu brakuje i wszystkiego dobrego, bo jest totalna petarda. Ludzie przychodzą, ludzie dają dobre serduszka, oni zarażają nas tą pozytywną energią, dają nam to ciepło, a zresztą sami możecie widzieć, jak zbiórka przebiega. Jest rewelacja.
Coraz więcej osób chce pomagać tak naprawdę, nie jest jak wcześniej.
No, Ogólnie i zapytasz się tylko ludzi, oni są naprawdę chętni do pomocy, tylko trzeba jakby ich zmobilizować do tego, a tak oni są naprawdę chętni, żeby pomagać.
prawda?
Ludzie są naprawdę chętni, że nie ma ktoś, że nie chciałby brać udział. Że wystarczy tylko tak jakby zmotywować i to już naprawdę samo idzie.
I to jest fajne naprawdę.
Dla wszystkich zapraszamy naprawdę serdecznie do tego, żeby brali udział w takich akcjach, bo dobro powraca. Dobro powraca, świat staje się lepszy, robi się cieplej, nawet przy takiej zimnej pogodzie, jak jest teraz.
To jest kolejny rok, gdzie jest nas więcej i więcej osób chce nam pomagać, także bardzo się z tego cieszymy. A my już trzeci rok uczestniczymy.
A skąd ta chęć pomagania?
Wynika ona z dobroci ludzi, tak? Jak pokaże się ludziom, że inni ludzie mają troszeczkę gorzej, jak się ich uświadomi, jak się pokaże coś troszeczkę innego, na zasadzie staniemy tutaj, przebierzemy się, ludzie widzą coś innego, to chcą pomagać.
Ludzie również są chętni, żeby pomagać po prostu i widzą i są zainteresowani dosyć tym.
Pomimo zimna, deszczu od 9 do 15 cierpliwie zachęcano choć do niewielkiego podarunku. W akcję zaangażowały się osoby w każdym wieku, od najmłodszych po osoby starsze. Spotkać można było także całe rodziny, niekiedy trzypokoleniowe.
Można dawać innym słodycze też.
Super, to ja może Państwa jeszcze zapytam. Państwo pierwszy raz biorą udział w takiej akcji?
To znaczy się ja na żywo tak, a Tak to dopomagałam, bo do pracy jeszcze chodziła, ale mąż od kilku lat już.
Zaangażowali Państwo całą rodzinę.
Tak, całą rodzinę, bo to są nasze wnuki, to jest syn.
Niejednokrotnie w akcję angażuje się obecny wójt gminy Wejherowo Przemysław Kiedrowski, który wspólnie z rodziną zachęcał do dzielenia się dobrym sercem.
Zbliża się okres świąteczny, wiele osób wymaga pomocy, potrzebuje tej pomocy. Jeżeli się w to nie zaangażują osoby postronne, osoby, które chcą wspólnie jakoś zachęcić do działania, to tej pomocy te osoby potrzebujące nie uzyskają. Dzisiaj może nie aura niesprzyjająca, czy czekamy trochę na śnieg. Pierwszy raz wyciągnęliśmy czapki świąteczne. Przypominamy, że mamy za niedługo Mikołaja, mamy święta i mamy sporo osób, które potrzebują pomocy.
Niektóre sklepy uczestniczą w zbiórce od samego początku.
Jesteśmy od samego początku z Iskierką Miłości. Uważamy, że dobra inicjatywa. Działają lokalnie, wszystkie zebrane rzeczy trafiają, no można powiedzieć w większości i do mieszkańców, i no lokalnie tutaj dla osób, które potrzebują i cieszą się z tego.
W zbiórce udział biorą także firmy prywatne oraz szkoły, m.in. w Kębłowie, Luzinie, Wyszecinie, Gdyni oraz ta na ulicy Budowlanych w Wejherowie.
Pozdrawiamy wszystkich darczyńców, którzy pomagali nam w tej szczytnej akcji. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.